Zapraszam Was, żebyście usiedli z kubkiem herbaty bądź też kawy i posłuchali, jakich mam dla Was ulubieńców września. Siemson, z tej strony Wikson i dzisiaj na moim kanale będziemy mówić o ulubieńcach września. Tak, mamy już jesień, wrzesień nam już minął, nawet nie wiem kiedy. Nawet nie wiem kiedy i czemu nie zrobiłam ulubieńców sierpnia. Tak, wiem, nie było ulubieńców sierpnia, ale to też z tego powodu, że mieliśmy trochę wyjazdów, trochę bardziej taki, wiecie, urlopowy czas. No ale dobra, koniec, sierpień już był, minął i mija nam też już wrzesień, więc dzisiaj pomówię z Wami o tym, jacy są moi ulubieńcy w tym miesiącu. Pierwszym ulubieńcem tego miesiąca jest książka i właściwie muszę się przyznać, że przeczytałam ją już w sierpniu, ale to była książka, którą tak szybko przeczytałam, tak ją po prostu wchłonęłam. I muszę jeszcze dodać, że przeczytałam tą książkę będąc w Polsce na wakacjach, gdzie nie mam zbyt dużo czasu, ale po prostu tak mi pochłonęła ta książka, że przeczytałam ją w kilka dni i stwierdziłam, że faktycznie musi być coś w tej książce, skoro mnie aż tak zainteresowała i chciałam się z nią Wami podzielić. Nie mam jej ją fizycznie, bo przeczytałam ją w Polsce i tam też ją zostawiłam, a mowa tu o książce Unorthodox, czyli Jak porzuciłam świat ortodoksyjnych Żydów, autorki Debory Fieldman, Feldman, przepraszam, jeśli źle to wymawiam. Książka osadzona jest w Nowym Jorku, w dzielnicy Brooklyn, gdzie główna bohaterka, a zarazem autorka tej książki, opisuje nam swoje życie wśród ortodoksyjnych Żydów. W tej książce autorka wpuszcza nas do tego hermetycznego świata i pokazuje nam swoją drogę, jak wyrywa się tej opresyjnej religii. Z książki naprawdę można się sporo dowiedzieć na temat kultury ortodoksyjnych Żydów, a mimo to jest napisana w bardzo przystępny sposób, tak jak wspomniałam, bardzo szybko się ją czyta. Moim zdaniem książka jest całkiem lekka do czytania, pomimo tych ciężkich tematów, jakie w sobie opisuje, dlatego myślę, że jest całkiem dobra na jesienne wieczory, gdzie po prostu chcemy usiąść z książką i zagłębić się w jakiś totalnie inny świat. Wiem również, że na podstawie tej książki powstał serial na Netflixie o tym samym tytule, jednak nie oglądałam go, więc się nie wypowiem. Zawsze, gdy przygotowuję się do odcinka na temat moich ulubieńców w danym miesiącu, zadaję sobie przede wszystkim jedno pytanie. Jakich produktów i jakich rzeczy używałam w tym miesiącu najczęściej? I tak się właśnie zastanawiając nad tym, totalnie bym zapomniała, że przecież najczęstszą rzeczą, jaką używałam w tych miesiącach, zarówno i w sierpniu, jak i w wrześniu, był mój aparat, bo robiliśmy z Karolem całkiem sporo zdjęć, vlogowaliśmy, możecie tutaj zobaczyć nasz vlog na przykład z Bergen. I nie będę tutaj mówić o moim aparacie, bo to jest całkiem Oczywista rzecz, ale pomimo tego, że mamy kilka tych różnych obiektywów, to najczęściej chwytałem właśnie po ten, który teraz też właśnie używam go do nakręcenia tego odcinka, a mowa tutaj o obiektywie Olympusa dwanaście czterdzieści milimetrów. Jest to obiektyw bardzo uniwersalny, zawsze go zabieram ze sobą, kiedy idziemy robić jakieś zdjęcia. Zazwyczaj to nim właśnie kręcę moje vlogi i moje filmiki. Także stwierdziłam, że naprawdę nie może go tutaj zabraknąć i jako mojego ulubieńca. I jako że o obiektywach i generalnie aparatach nie znam się aż tak za dobrze, to myślę, że tutaj mogę szczerze polecić kanał Karola i jego filmik, w którym właśnie bardzo dobrze opisał ten obiektyw i mówi o jego plusach i minusach. Także zajrzyjcie tam. Jeżeli jesteście zainteresowani i chcecie dowiedzieć więcej na temat tego obiektywu, to serdecznie Was zapraszam i dajcie mu łapkę w górę, jeżeli Wam się spodoba ten filmik i Wam się coś przyda. Pamiętajcie o tym. A my przechodzimy już do trzeciego ulubieńca w tym miesiącu i tym sposobem przechodzimy do sekcji beauty. A mianowicie chciałam Wam pokazać tego ulubieńca do włosów, jakim jest odżywka z firmy Garnier, nazywana Hair Food. Garnier... Garnier... Wiem, że Garnier już jakiś czas temu wyszedł z tą serią na produktów naturalnych do włosów, bo z tej serii generalnie jest pięć różnych produktów, zarówno odżywki, jak i szampony. Ja mam właśnie tą odżywkę z macadamia. Jak sami możecie zauważyć, producent zapewnia nas tutaj, że skład tej odżywki stanowi w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach składniki naturalne i muszę Wam powiedzieć, że skład jest tutaj naprawdę bardzo przyjemny. Ja mam tą wersję macadamia. Jest to odżywka wygładzająca i nawilżająca, co właśnie zauważyłam sama na swoich włosach. Moje włosy się strasznie, strasznie puszyły. Musiałam praktycznie za każdym razem używać prostownicy niestety, bo po prostu włosy po myciu były puch. I po tej właśnie odżywce dopiero zaczęło się z nimi coś dziać fajnego. Tak jak możecie zauważyć, zużyłam około już połowy opakowania. Dodatkowym plusem moim zdaniem jest tutaj również zapach tego produktu, bo jest naprawdę bardzo przyjemny. I również opakowanie jest całkiem fajne. Ja lubię właśnie opakowania tego typu, gdzie do końca, wiecie, można zużyć cały produkt, bo można z niego wszystko wydłubać. Domyślam się, że wielu z Was już słyszało o tej serii, bo jest w jej internecie naprawdę dużo. Na wielu profilach influencerów widziałam już te odżywki, dlatego sama postanowiłam je sprawdzić i muszę Wam powiedzieć, że się naprawdę nie zawiodłam. Także polecam Wam sprawdzić tą serię, jeżeli nie akurat ta maska, to może jakaś inna z tej serii, bo te produkty nie są drogie i są bardzo ogólnodostępne zarówno w Polsce, jak i w Norwegii, także zachęcam Was. Nawet jeżeli ta konkretna odżywka Wam się nie sprawdzi, to za taką cenę no nie ma żalu, żeby ją komukolwiek oddać, a może jemu się na przykład sprawdzi, prawda? Także co tu więcej mówić, polecam. I dajcie mi znać, jeżeli używacie tej maski albo jakiejś innej z tej serii i jak się ona na Was sprawdziła. Jestem ciekawa.
Kolejnym ulubieńcem tego miesiąca jest to podkład, a bardziej powinnam powiedzieć krem B B. Krem B B z firmy Skin siedemdziesiąt dziewięć. Jest to krem B B, po który zdecydowanie najczęściej sięgam w miesiącu wrześniu. Bardzo go lubię za to, że ma S P F pięćdziesiąt, co jest dla mnie bardzo ważne, ponieważ używam produktów antytrądzikowych, przy których bardzo ważne jest, żeby chronić naszą skórę przed słońcem. Krem ten występuje w trzech odcieniach i akurat ten Angry Cat jest, e, najciemniejszym odcieniem. Mogę Wam tutaj mniej więcej pokazać, zrobić swatcha na ręce. Nadal jest to całkiem, całkiem jasny kolor moim zdaniem. I tak jak tutaj widzicie, na mojej ręce on wygląda na całkiem jasny podkład. Krem ten ma mniej więcej lekkie, takie średnie krycie, które moim zdaniem jest idealne, jeżeli chodzi o jakikolwiek podkład na co dzień. Nie jest on może jakiś mega, mega trwały, ale zdecydowanie rekompensuje to jego cena, bo kosztuje on około trzydzieści czterdzieści złotych, w zależności od tego, jak jest na promocjach, a promocje widziałam na niego są często. Krem ten możecie na przykład zakupić prosto ze strony internetowej producenta Skin siedemdziesiąt dziewięć, albo widziałam je w drogeriach Hebe, o ile się nie mylę, czy w drogeriach Natura. Myślę, że w tych obu. A i ostatnia rzecz na temat kremu. Ma on dosyć specyficzny zapach. Mi się on akurat podoba i mi nie przeszkadza, ale domyślam się, że dla niektórych może być niezbyt przyjemny, szczególnie, że to jest, wiadomo, rzecz, którą kładziemy na twarz, więc dosyć intensywnie ją czujemy, szczególnie na początku, e, więc sobie wyniuch-, wyniuchajcie, czy Wam się to podoba. I ostatni ulubieniec. Ostatnim ulubieńcem tego miesiąca jest to ta pomadka matowa z Sephory. Kupiona totalnie przypadkowo. Weszłam w Polsce do Sephory z myślą o zakupie totalnie innej pomadki, ale pani z Sephory powiedziała, po co ma pani przepłacać?
Damn!
I tak właśnie pani z Sephory poleciła mi tą pomadkę marki Sephora. I muszę wam powiedzieć, że naprawdę się nie spodziewałam, ale jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. Za taką cenę, bo kosztuje jakieś trzydzieści pięć złotych, więc w ogóle what? Tak jak pewnie zauważyliście, pomadkę tą mam dzisiaj na sobie i mogę od razu zrobić test. Test całowania, proszę bardzo, nic nie widać, można się całować, można pić z kubków i nic nie będzie widać. Także super, pomadka zostaje nadal na ustach. Jedyne, co ją w stanie jest zmyć, to jakieś tłuste posiłki, po prostu olej. Olej jest ją w stanie tylko zmyć. Plusem też jest to, że tej pomadki na ustach praktycznie w ogóle nie czuć. Nie robią się też usta takie w skorupkę, nie robią się jakieś mega suche. Wiadomo, że są bardziej suche niż normalnie, bo używamy pomadki matowej, ale jest to totalnie do przejścia. Mam w mojej kolekcji kilka innych pomadek czerwonych w troszeczkę innych odcieniach, ale muszę Wam powiedzieć, że od kiedy kupiłam tą pomadkę, to jest ona najczęściej przeze mnie używana, ponieważ ten komfort noszenia tej pomadki to jest coś, niesamowitego. Uważam też, że ten kolor czerwieni jest naprawdę bardzo uniwersalny i powinien na wielu osobach dobrze wyglądać. Tak więc jeżeli nadal szukacie dobrej pomadki czerwonej, to moim zdaniem nie ma się co zastanawiać. Co mogę jeszcze na koniec powiedzieć, to zapach tej pomadki jest całkiem znośny. Nie jest to jakiś mega słodki zapach czy jakiś inny, jest to po prostu zwykły zapach pomadki matowej, można tak powiedzieć, do którego da się przyzwyczaić. Tak więc cóż, jeżeli będziecie w Sephorze, to obczajcie ten produkt, bo moim zdaniem warto. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ulubieńców września. Mam nadzieję, że któryś z tych produktów Wam się przyda. Jeśli tak, to dajcie mi znać w komentarzach. No i widzimy się już w następnym filmiku, a tymczasem pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, jeżeli nadal tego nie zrobiliście. No i dawaniu łapek w górę, jeżeli Wam się ten film podobał, bo to jest dla mnie bardzo ważna rzecz. Także proszę Was, ej! Trzymajcie się ciepło, to cześć, buziaczki i pa pa!